Pakiet Rich? Rich w Jaxa, o.
I will not bend.
O, dzięki za suba. Sorki, patrzyłem się na chwilę na Twitcha. Na drugim monitorze. Dzięki, dzięki za subika. Co, znowu mikro nie działa? Nie, no teraz wyciszyłem po prostu. Ja to gram. Czy gościu gra Jaxa? Bo raczej gra Rekony z tego spotu, nie? No, jest grywalny, jak jest jakiś dobry gigaspot, ale nie jest jakiś super bisowym kompem.
Let's use all the colors.
No ten gościu gra z Jaxem. Ja mam RFC. RFC plus jeden łuk. Czy to w ogóle urobię? O lol, nie urobię tego. Serio? A. To FF.
To serve the greater good.
Czy Jaxa muszę grać w tym spocie? No bo nie mam co innego do grania. Kontestowany Jax, o lol. Kontestowany Jax bez itemów z golemów i bez chęci do gry. TFT. Brzmi jak ósme, co? Czego mi brakuje? Waj, nie? Waj, waj.
I am fearless.
Aha, on nie slamuje Sparka. XD! Czemu ten nie slamuje Sparka, jak to jest najważniejszy item w Jaxie? O lol. Odklejka. Ciekawe, po co on tu pójdzie, skoro on nie slamuje tu Sparka. To jest giga ciekawy eksperyment społeczny. Co ty tutaj slamujesz? Co ty tutaj wymyślasz tutaj? Okej, nie mów, że zeslamujesz tu BT. No way, że zeslamujesz tu BT. Okej, I guess Gunblade zeslamujesz. Ale dlaczego Sparka nie slamujesz, typie? Okej, no to musi być slam Gunblade w takim razie. Okej, dobra, ale nie no, Spark to jest Infinite lepszy akurat.
Bye.
Nie, jeszcze nie. Jax można aktualnie forsować? Nie. Nie jest wystarczająco silny, żeby był forceable.
A little smash and grab.
O, nie wziąłem tej Kamilki, powinienem to zrobić. Ola, odjebałem.
Vi stands for vicious. I will use you well. This is my
Kurde, szkoda, że zostałem ze spatulem. Wszystko inne byłoby lepsze. To jest Evasion Lobby. Evasion jest bardzo dobry w tym lobby. Ja myślę, że to może być Evasion Lobby. Mogę też rolować po Riven Carry, ale mało Riven. A to by mi pomogłoby Jaxa 3 zrobić. Może być Evasion Lobby, no. Tylko w tym matchupie Evasion jest chujowe. No i I guess w tym jeszcze. W Mirrorze, bo ma RFC. O lol, on rolował po bisy i dostał smash. <laughs> XD. Let's smash. Nice. <laughs> Lol. Spoty! <laughs> Boże, nie, no ci. Nie, to jest jakiś. Jakby, jak ja patrzę na tego kurwa Spotiego i na tych fifków wszystkich i tych stinky abuserów, to jest jakaś to jest alternatywna rzeczywistość dla mnie po prostu, no. Jakby. Ha? Neeko na benchu? What? To jest alternatywna rzeczywistość, dosłownie. Dobrze, że on nie ma LW, a ja mam Evasion. Kurwa, ale on ma jeszcze Leony! Aaaa!
No tutaj moje Riven nie potankuje z Leonką, no. Na niej. Unlucky. Głupia sprawa, głupio wyszło. Powinienem chyba wziąć Jaxa GS-em. I zrolować po prostu po Jaxa 3 tutaj.
Serve the greater good. Serve the greater good. Violence and divide.
Ono, unlucky. No to masz tyle itemów, ha? Musiał mieć jakieś undergroundy, co? To jest za dużo na tych itemów. A ty też zrolowałeś do zera. Cześć, czemu ty zrolowałeś to do zera? Czy ty miałeś szansę na Jaxa 3? Miałeś wszystkie upgrade'y na boardzie. Nie rozumiem. Po co on roluje do zera? Bo po to po prostu, żeby mnie zgriefować po prostu. Żebym ja nie mógł hitnąć Jaxa 3. Bo nie ma szans, że on z tą ekonomią mógłby hitnąć Jaxa 3. W momencie, kiedy ja mam... Miałem ile wtedy? 5 out of pool? 6 z tym? Tym, który wziąłem z karuzeli? Okej, dobra, to w takim razie mój play był misplayem, ale jakby nie spodziewałem się, że on po prostu zdonkilluje do zera. Bez sensu. Totalnie, no. Gdybym wiedział, że on będzie donkillował do zera, to bym nie rolował i poczekał, że on padnie. Ale nie liczyłem, że on po prostu nie będzie rolował i... No nie wiem, zagra normalnie. I wtedy ja po prostu wyciągnę z puli, zanim on skitnie, ale I guess. O, nice. Remover is, czy Reforger is huge.
Jak tam Spotty hitnął już swoje Mire 3? A, jeszcze nie hitnął, unlucky. Unlucky man, unlucky. O, <laughs> Justice Punch. Punch Protocol. O. Yep. <laughs> Karolex, dzięki wielkie za subika. Hello, hello. Dzięki za drugi miesiąc, dzięki za Prima. O, Spotty one off. Let's go. A jak działa Senna carry pod Double Trouble i Augment na Sennę? Nie rozumiem pytania. Działa dokładnie tak jak... Cztery skrzynki? Ho? Działa dokładnie tak jak piszę. W Augmencie i w Double Trouble. <laughs> Dostaję statystyki <laughs> z Double Trouble i attack speeda i ten skalowanie co 5 sekund. Dokładnie tak jak piszę. Unikać? Kurwa, no typie, nie wiem, to jest jakiś... <laughs> Dałeś mi case, który jest bardzo, bardzo mało prawdopodobny. Przecież to jest jakiś spot raz na, nie wiem. O, no dokładnie, jest to, co Stan pisze. Wy? Unikać, no. Tak, unikać. <laughs> Unikaj, unikaj. <laughs> Graj co grę. <laughs> O lol. Śmiesznie jesteście czasami, no. Czasami <laughs> potraficie rozśmieszyć. I guess i tak nie wejdę w dziewiąty w tej gierce, nie?
A, świnka się drugi raz nie skastowała, unlucky. Hitnął już Spoty tą MF, tą Samirę 3, czy nie bardzo? Chyba jeszcze nie. Unlucky.
Serve the greater good.
Nigdy szczęście, co nie, Spoty? Może jakby przestał Donkey rolować i trochę ekonomii podtrzymał sobie w stabilnym spocie na początku piątego stage'a, to może? Nie, świnka, wracaj. O, przewróciła. Przestań mi kopać świnkę, ok? Shojin. O, trzeba Samirę podtrzymać, żeby ten kasztan jeszcze nie trafił faktycznie. To by było trochę głupio, no. O lol, to zaraz ja trafię świnkę 3, co jest? Ale dymy. W sumie świnka jest lepsza od tego typa. Świnkujemy.
Violence to end violence.
Unlucky dla Spotiusza. Bez Samiry 3. Gówno gierka.
Nie wiem, mimo Spotty zawsze to hituje, tą Samirę 3, gdyby nie Donkey rollował. Strasznie strollował tą gierkę tym Donkey rollowaniem. Ty masz admin? Pewnie jakiś bisowy. Aha, nie pokazuje. A, jakiś hajs i ten, no dobra. Teraz on ma jakiegoś w ogóle bisy na LeBlanc i jakąś berserkową soraczkę, jeszcze Fiddla 2, nie wiem, czy ja to wygrywam. To jest Ghost, więc może wygram, ale... Spotty dostał oklep, no. Dobra, jakbym hitnął może Sorakę 2. O, dobra, itemy dostał w sumie. Ona jest, świnka skastowała przed eko, to dobrze. Bardzo huge w sumie. A szkoda, że drugi raz nie skastowała. Dobra, ale ta Riven całkiem długo utrzymała tą LeBlanc, ale chyba i tak przegram. O, sadgi. Zauważył. Come on! Typie. Zaś ci ghosterzy, o Boże. Ale teraz już nie dostał takich bisowych itemów na tego. Na Fiddla to chyba wygrywam, co? Bez fiddlowych bisów. Albo nie? Albo nie. Okej. Chyba że? Nie. Such.